Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będę wysiewała kapustę ozdobną. Może nie każdy z Was wie, ale kapusta ozdobna jest też kapustą jadalną. Można ją jeść, chociaż te rozety są takie szerokie, że takie zastosowanie jej kulinarne jest troszkę mniejsze, ale kapusta ozdobna ma, tak jak tutaj podaje producent, długą wartość dekoracyjną i ozdobne liście. Kapustę ozdobną można z powodzeniem wysiewać w marcu i w kwietniu. To jest jednoroczna roślina o takich kędzierzawych liściach. Ona często jest stosowana w takich jesiennych aranżacjach razem z astrami, chryzantemami i innymi kwiatami, które nie boją się takich pierwszych przymrozków i sobie świetnie radzą. Taka kapusta ozdobna może dekorować nasze ogrody, tarasy, balkony nawet do świąt Bożego Narodzenia, a jeżeli pogoda będzie sprzyjała, to nawet jeszcze trochę dłużej. Padnie oczywiście przy większych mrozach, ale na takie minus kilka stopni będzie wytrzymała. Kapustę będę wysiewała do takiego kubeczka. 200 ml mam oznaczone kapusta ozdobna. W środku jest ziemia uniwersalna do siewu i pikowania. Nie trzeba dodawać do tej ziemi perlitu, ja nie dodałam. Tutaj troszkę perlitu mam, bo taka mi ziemia po prostu została, ale na początku nie trzeba. Podłoże przyciskam sobie tą łyżką, żeby się trochę zagęściło, żeby podczas podlewania mocno nie usiadło. No i oczywiście podlewam może tym. Moja podlewaczka, widzieliście już na poprzednich filmach, <laughs> uwielbiam ją. Mocno, nie żałuję. Ziemia jest sucha, ma się mocno zwilżyć. Ja tego pojemniczka nie będę przykrywała, dlatego przez te pierwsze kilka dni chcę, żeby było tutaj naprawdę mokro, żeby nasiona mogły mi wykiełkować. Nasiona kapusty ozdobnej przypominają nasiona zwyczajnej kapusty. Ja wysieję sobie tak sporo, dosyć, jak na takie małe opakowanie, ale ja wiem, że nie wszystkie kapusty wykiełkują. Poza tym zawsze wybieram sobie te najładniejsze sadzonki, a jak mam już szczególnie dużo, to się tymi sadzonkami dzielę. Wysypałam sobie nasiona, rozmieszczę je trochę palcem, żeby one były po prostu tak bardziej równomiernie. Nie cackam się z tym, nie sieję tego pojedynczo, bo nie mam miejsca na przechowywanie po prostu na parapetach na początku tak dużej ilości doniczek. Wysiane nasiona przysypę warstwą taką pół centymetra, <clears throat> nie musi być dużo, po prostu te nasiona mają dotykać do tego podłoża, które będzie wilgotne i o to przede wszystkim chodzi. Kiełkujemy kapustę ozdobną w takich warunkach, jakbyśmy kiełkowali każdą inną roślinę, kapustę też zwykłą, czyli ciepło, słońca na początku nie musi mieć, ale takie słoneczne miejsce, jasne, widne, jak najbardziej wskazane. Obserwujemy, kiedy nasza kapusta już tylko się wynurzy tutaj z tej doniczki, kiedy tylko nam się pokażą pierwsze liście, czekamy do pojawienia się liści właściwych. Kiedy pojawią się liście właściwe, możemy kapustę naszą pikować i pikowanie pojedynczo do takich małych komórek multiplatu albo do takich kubeczków. Wystarczająca wielkość do jednej rośliny później do pikowania. Kapusta nie boi się chłodu, dlatego my nie musimy czekać z jej, powiedzmy, wysadzaniem do połowy maja. Możemy wcześniej ją wynieść po prostu na dwór albo posadzić w pojemnikach. Ta kapusta też nie musi oczywiście iść do gruntu na obwódki, do tego się świetnie nadaje, ale możemy ją właśnie sadzić w pojemnikach, <clears throat> na przykład w donicach, na balkonie czy tarasie. Wszędzie tam po prostu, gdzie chcemy mieć taką długotrwałą, piękną dekorację. Kapustę, kiedy już wykiełkuję i kiedy już ją przepikuję, będę <clears throat> wynosiła na początku do hartowania takiego wstępnego, do tunelu foliowego, a później po prostu już zostanie w tym tunelu. Nawet kiedy przyjdą takie kilkustopniowe przymrozki, nic nie powinno się takiej kapuście stać. Prosta uprawa, bardzo szybko kiełkująca roślina. Jeżeli macie świeże nasiona, powinna wykiełkować w 4-5 dni, tak do tygodnia. Pamiętajcie, że <clears throat> po wykiełkowaniu kapusta może się szybko wyciągać, jeżeli będzie miała zbyt ciepło, a zbyt taką małą ilość światła słonecznego, więc fajnie byłoby obniżyć temperaturę. Postępujemy podobnie jak w przypadku innych kapust, takich zwyczajnych, jadalnych. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, ja nie będę tutaj teraz tych informacji powielała, po prostu wróćcie na przykład do odcinka na moim kanale o wysiewie kapusty wczesnej. Wszystkie te informacje dotyczące kapusty wczesnej, jadalnej będą się odnosiły również do kapusty ozdobnej, dlatego że jest to taka sama roślina, tylko w innej odmianie, o innym wyglądzie i też innym zastosowaniu. Kapusta nie boi się chłodów, nie musimy z nią czekać do ostatnich przymrozków. Oczywiście warto wcześniej zahartować, ale jeżeli macie tunele i szklarnie na przykład, to możecie od razu wysiać taką kapustę i wstawić te pojemniczki z wysianymi kapustami właśnie do tunelu, do szklarni. W dzień będzie tam dosyć duża temperatura, na przykład u mnie dzisiaj, mimo że na dworze jest około 2-3 stopni, świeci piękne słońce, w tunelu było przed południem plus 25 stopni. Było fantastycznie i siedzą tam sobie właśnie kapusty pekińskie i też groszki <clears throat> cukrowe i <clears throat> groch łuskowy. Polecam Wam uprawę kapusty ozdobnej, jeśli macie miejsce. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące uprawy kapusty ozdobnej albo ogólnie kapusty, to oczywiście dajcie znać w komentarzach pod spodem, a tymczasem do usłyszenia.